Radni powiatowi dyskutowali nad złym stanem dróg oraz zdecydowali o zamiarze likwidacji liceum profilowanego przy Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym nr 1 w Policach. Sesja odbyła się 28 marca. Likwidacja liceum profilowanego jest konieczna w związku ze zmianą przepisów w całej Polsce. Od przyszłego roku szkolnego nie będzie naboru do szkół tego typu. Głosowanie było tylko formalnością. Odgórne przepisy należało tylko wprowadzić w życie. Przyczyną likwidacji jest spadek zdawalności egzaminów maturalnych przez absolwentów tych szkół w całej Polsce. Przy uchwale budżetowej radni dyskutowali m.in. na temat złego stanu dróg powiatowych i konieczności ich remontu. W tej sprawie głos chciała zabrać Małgorzata Szwarc, wójt gminy Kołbaskowo. Przewodniczący Zbigniew Kropidłowski na to nie zezwalał. Wobec oporu przewodniczącego w czasie przerwy radny opozycji Andrzej Bednarek napisał wniosek formalny o udzielenie głosu pani wójt. Kolejny zarzut opozycji dotyczył rzekomego zamieszczania w prasie lokalnej przez starostę polickiego artykułów sponsorowanych. Starosta Leszek Guździoł odpierał zarzuty.
Zarzut, o którym pan wspominał jeszcze na poprzedniej sesji, dotyczący promowania mojej osoby, ja chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz, mianowicie na to, że to nie są artykuły, które mówią o osiągnięciach czy nieosiągnięciach Leszka Guździoła, tylko to są sprawy dotyczące powiatu. To, co nam się udało zrobić, pokazujemy to i to jest dla mnie jako starosty jest to jeden z podstawowych obowiązków, że społeczeństwo trzeba o tym informować. Stąd to się tak dzieje.
Z całym szacunkiem, szanowni państwo, ale przede wszystkim do zarządu moje słowa, wydaje mi się, że łamy gazety to nie jest forum do dyskusji. Generalnie pod znakiem zapytania stawiam możliwość porozumienia się w innych kwestiach. Tak? Jeśli tutaj kwestia ulokowania filii, tu mam sprawę filii Wydziału Komunikacji, która toczy się już od 2011 roku, odkąd jestem wójtem, i drugiej filii, tak, Powiatowego Urzędu Pracy musi się rozgrywać na łamach prasy. Uważam, że to nie tędy droga i myślę, że no, nasz okres, tak, demokracji raczej wskazuje, że powinniśmy spotykać się, tak jak powiedział radny Bednarek, w gabinetach i na ten temat rozmawiać.
Po raz kolejny radni opozycyjni narzekali na długi czas odpowiedzi na kierowane do Rady Powiatu pytania. Ich zdaniem odpowiedzi udzielane są po terminie, a czasami wcale. Radni, choć zdążyli się do tego przyzwyczaić, nie zgadzają się na takie praktyki rządzącej powiatem Platformy Obywatelskiej.